Ej, no dlaczego zmieniacie Żydzi?
No bo tamta jest chujowa, typowo pod Niemców.
No bo mieliście przewagę.
Typowo pod Niemców. Ja przepraszam, mogę się coś zapytać?
Ej, dobra, Teraz już nie zmieniamy.
Nie.
Wprowadzamy regułę, że nie zmieniamy.
<laughs> Od teraz. Kurwa mać! To jest mynio, to jest na bank mynio, bo kampuje. Kamper pierdolony.
Ej, właśnie ten padłeś to nie jest czasem ten?
To nie jest znowu.
Mi się wydaje, że to Daniel jest.
Kto? Daniel przecież jest u Maćka.
No ale Maciek gra na swoim kompie.
Nie.
Na Daniel też. Na jego w sensie.
Na telefonie napierdala.
Maćka.
Daniel jeszcze nie gra, ale ten, mi się wydaje, że Karol może być.
No, ale mynio, to jest mynio.
Bez sensu.
Maciek.
Chociaż to gdyby to był Karol, to by mnie ściągnął.
Bierzcie ich flagę, ja bronię.
Dajesz to nie.
Zapier papierdalać.
To może nie być Karol.
To było zamierzone.
Ale kampował w tym miejscu co zawsze.
Ale przed chwilą go w tak zajebiście łatwy sposób załatwiłem.
krzakach. Kto jest najlepszym Niemcem w mieście? Ty, Błażej, ty.
<laughs> Ja nie mogę. Co ty gadasz?
Nie.
Bo ja nie wiem, którędy.
Chodź, chodź, chodź. Tam do tamtej flagi.
A widzę już w sumie.
Uważaj granaty. O kurwa, nie idź tu.
Oj, chuj.
No właśnie. Kurwa.
Ej, ja jestem sam z tym frajerem, ej, co ja mam robić?
To chyba Karol, nie?
Karol ma mynio przecież.
No ale może zmienił.
No, się pochwali.
Przecież gra jak on.
Chociaż może, chuj.
No ale czemu go nie ma na ATS-ie? Gość to mnie wyjebał.
<laughs> Punkty.
Kurwa, na zakręcie. Granada! Kurwa. U was jest, u was na spawnie, szybko! Pany, ogarnijcie.
Dawaj, dawaj.
Kurwa! Błażej, weź flagę! Szybko, szybko, szybko! Ładnie, ładnie, <laughs> ładnie!
No nie!
Jak się klika tak, żeby ten padłeś nie słyszał?
Kto cię słyszał?
Ten padłeś.
Ty jesteś Bartek, prawda?
Co?
Ty jesteś Bartek, tak?
Chuju,
Ej, skąd on wiesz, że ty jesteś Bartek?
Mówił mi dużo o tobie.
Kurna, jaka niezręczna cisza.
Pierdolę się odzywać.
No spokojnie, nie krępujcie się.
Zajebałem babkę z portierem granatem.
Ja was tam gryźć nie będę.
Ta taktyka jest zajebista.
Co tak cicho?
No nie wiem. Rozmawiajcie, ja wam nie przeszkadzam.
<laughs> Ja pierdolę.
Co ty cię nie robię?
Galo, nie bój się.
Czego mam się kurwa bać?
No nie wiem, wcześniej mówiłeś. Jeszcze do was wpadnę tam, mówił, że Karol,
Debil.
przyjdziemy do was.
Kurwa.
To poznacie mnie, znaczy poznacie mnie, nie?
Do kogo przyjdziecie? Nie wiem.
Ja razem z nim w CS-a gram, także też chyba nie najgorszy jestem.
Z Karolem?
Gość, kurwa.
No.
Ty padłeś, leż kurwa, to ty?
Głos jakby z kibla mówił.
Tak, to ja.
A. W CSGO gracie?
No.
Ja też gram w to.
Broń.
Ja chyba zaraz spadam tak czy siak, się nie chcę grać.
Mówił, że trochę dłużej zagramy. Ale bajka, dobra. Nie będę was tam zmuszać jakoś.
No on mówił, że od 20 gramy, ale wszyscy chcieli teraz grać, od 18.
Czyj to jest głos?
Stary też tak z filmu było jakiegoś, nie? Albo z
To jest coś tam gadał. No.
Nie no, dzięki.
Ej, czyj to jest głos dwa razy zginął?
Kurwa, odzyskał jebany.
To jest chyba tego.
Nie wiem, może mnie znasz. Konrad Różycki.
To taki?
Konrad Różycki, nie słyszałeś? Nie wiesz, nie byłeś, kurwa.
Milimetr od twojej głowy, chłopie.
Nie znam. Idą prawą stroną mapy.
Prawą stroną Jarosławia.
Prawą stronę Jarosławia. <laughs>
Zależy, z której strony patrzeć.
Jak jedziesz od Przeworska. <laughs> Dawaj do Amerykanów, Konrad.
Chłopaczki.
Znaczy do Brytyjczyków.
Okej.
Nie masz tego.
Wy do Niemców.